Drużyna właśnie oficjalnie została zaprezentowana. Wchodzicie w nowy sezon. Jak wy, piłkarze, czujecie się przed tym sezonem? Czujecie się mocni?
No myślę, że tak. Zespół został jeszcze, mam nadzieję, wzmocniony kilkoma zawodnikami. Także nie pozostało nam nic innego, tylko walczyć w tym sezonie o jak najwyższe cele.
Sparingi pokazują, że ta walka powinna iść chyba w dobrym kierunku.
No na pewno, chociaż mecz sparingowy to nie mecz ligowy, także wszystko okaże się w meczach mistrzowskich.
Zespół wzmocniony. W zeszłym sezonie ten awans wam się wymknął, można powiedzieć, no nieszczęśliwie. Czy w tym nie będzie ponownego jakiegoś klopsa?
Ja myślę, że musimy się zmobilizować na każdy mecz, żeby nie było właśnie powtórki z poprzedniego sezonu, gdzie punkty traciliśmy z drużynami teoretycznie słabszymi i to mi się wydaje zaważyło na tym, że nie awansowaliśmy do trzeciej ligi.
Jest nowy trener od niedawna. Jak się pracuje pod okiem trenera Milewskiego?
Znaczy, no, trener był wczoraj pierwszy raz był na treningu, ale jeszcze nie mógł poprowadzić zajęć, także pierwsze zajęcia będziemy mieli dzisiaj, także mam nadzieję, że będzie dobrze.
Cel na pewno stawiają działacze. Sami piłkarze, jaki przed sobą stawiacie cel?
Znaczy my wszyscy wiemy, o co gramy i my chcemy się przygotować do każdego kolejnego meczu. Tak powiedziałem wcześniej, nie lekceważyć nikogo, po prostu wygrywać każdy kolejny mecz.
Na koniec, co przed pierwszym meczem możecie kibicom, którzy wreszcie wracają, będą was mogli oglądać, co możecie obiecać?
No na pewno będziemy obiecać, że będziemy walczyć przez 90 minut, a nawet więcej, żeby każdy, tak powiedziałem wcześniej, 3 punkty zdobyć.